Witam was ponownie, e, z tej strony Reaper, jak widać. I dzisiaj zagramy w grę dość nietypową, a, a dlatego też właśnie zapomniałem oczywiście na początku wspomnieć, że jest okazja, minione urodziny. Jakaś to okazja zawsze jest. I e, zagramy w grę Rocksmith. Jest to gra twórców, no, twórców, no Ubisoftu. I to jest coś dziwne, bo jakoś trudno mi sobie przypomnieć, że Ubisoft stworzył jakiekolwiek inne gry muzyczne, jak coś to Activision, Guitar Hero i tak dalej. I właśnie, do tej gry... Gdzieś w pudełku miałem, a nie, dobra, nieważne. Do tej gry dodawany jest bardzo fajny, fajny kabel, no bez niego byśmy nie mogli zagrać, ale on jest fajny, bo można go się podłącza bezpośrednio do gitary i on idzie U S B-em do komputera. Z tym, że na początku rada dla tych, którzy mają problem, mają też gry i mieli problem na początku, czy nadal mają, bo ja miałem taki problem, że nie mogłem odpalić gry, znaczy nie wykrywał mi kabla. I chodzi o to, że myślałem, że sterowniki na początku, bo też, też na przykład źle mi wgrało sterowniki samo, jakoś dziwnie, ale chodzi o to, że mm, nie wykrywało go, wykrywał ten sprzęt jako mikrofon, ten kabel. Bo tu jest, a nie pokażę na razie. I chodzi o to, że, bo już nie chcę się tam grzebać. I chodzi o to, że inne mikrofony z nim współgrały, mikrofon ten jeden tak tylko. I wystarczyło wyłączyć ten mikrofon w panel sterowania, dźwięki, mikrofon, tam nagrywanie, prawy wyłącz. I już normalnie wszystko działa ślicznie, ale przechodzę do samej gry. To tylko taka rada dla was, bo ja miałem z tym problemy. I teraz, yy, co przede wszystkim? Yy, zagramy jedną piosenkę po pierwsze. Po drugie, muszę w ogóle włączyć nagrywanie, bo nagram też frapsem, nie będę tak samą kamerą przecież. Włożyłem takie malutkie okienko, nie wiem czy tutaj, czy tutaj, czy tutaj, nie wiem czy dokładnie, możemy się przemieszczać. Nie, nie zrobię wam tego. Nie, chodzi o to, że... Znaczy Ubisoft, dziwna sprawa. Dobra, dobra. Dobra, już włączę, wiecie to? Nagrywanie. Pyk! Music down, bla bla. Klik. Yy, właśnie. Można chyba każdą gitarę podłączyć. Tutaj profil, Reaper, loading. Okej. Enter. I tu mamy do wyboru gitara czy bas. To jest też bardzo fajne. Są kariery. Właśnie to jest moja kariera aktualna. Aktualna. I mam tam, właśnie tu mam piosenki do, do, do grania. Mamy też różne slow hands, nie, nieważne. Są też czasami różne instrukcje, bo to jest gra dla początkujących, tak samo jak dla zaawansowanych. Nie jestem zaawansowany, jestem średnio zaawansowany, ale nie powiem, powiem, że też miałem problemy na początku w ogóle, bo to jest zupełnie inna bajka. Guitar Hero, a to, to są zupełnie inne dwie bajki. I yy, co jeszcze? Mamy tryb kariery, który nam się po-, po-, pozwala rozwijać. Chodzi o to, że nuty spadają nam. Zaraz wam pokażę. Yy, spadają nam. I mamy trafić odpowiednią strunę, to, to nie byłoby tak dziwne, bo jakieś Guitar Hero, ale po prostu fajnie jest to zrobione, że każda strunka, każda struna ma swój kolor. I jest cała paleta pokazana, cały gryf jest pokazany, czyli fragment i po pokazane są kafelki, którym mamy grać, jaki mamy chwyt złapać czasami też. I coś różnie. I się gra rozwija się z naszym graniem. Czym lepiej gramy, tym lepiej, tym więcej nut mamy, więcej mamy tego wszystkiego. I teraz zagramy grę, yy, zagramy muzyczkę yy, repertuaru już muzyki do wyboru. To jest piosenka Go With The Flow, Queens of the Stone Age z albumu Songs for the Deaf, piosenki dla niesłyszących. Bardzo fajna piosenka, mi się podoba i będę, po pierwsze, ta, ten, ten wideo nie jest robione po to, to nie będzie perfekcyjne wideo, nie, nie będę, nie zagram tego super świetnie, pewnie będę strasznie pokaleczę tą piosenkę, jak znam życie, okropnie po prostu, ale to nie o to chodzi, mamy się dobrze bawić. No dobra, zaczynamy, kliknąłem już. I mamy ym, tuning, no strojenie gitary. Jestem nierozgrzany, powinienem się tak naprawdę przygotować, coś sobie zagrać jeszcze. To z mojej stajni, że tak powiem, jak się mówi? Z mojego repertuaru to było. I uwaga, o to chodzi. Właśnie mamy kolory tych właśnie. To było, mieliśmy strojenie. I teraz będą nam leciały po kolei. Ale to już jest kawałek. Już grałem tyle razy.
I will go with the flow. Wow! Nie pobiłem swojego rekordu, co prawda. Ale strasznie knociłem, co nie? Strasznie knociłem, ale, ale co z tego, nie o to chodzi. Dużo się ma dobrze bawić, o to chodzi. Fajne w tej grze jest to, że pewnie zagłuszę piosenka. Moment. E, po co krzyczę? Fajne jest y, w tej grze, że jeśli sknocisz coś, nieważne co, nutkę, źle złapiesz chwyt, cokolwiek, no po prostu sknocisz, no, nie ma co kategoryzować. Sknocisz coś, nic się nie stanie. Możesz grać dalej, możesz chwilę poczekać sobie. Nie ma tutaj wskaźnika, który mówi, że jak publiczność jest niezadowolona i cię wywalają. To nie jest Guitar Hero. To jest, to jest program do nauki tak naprawdę. Jest fajny też tutaj klik A M P. Tutaj mamy możliwość grania samemu. Mamy możliwość wybrania jakiegoś, przypuśćmy, efektu i gramy. Która godzina? Przepraszam. Nie wiem nawet tak naprawdę, o której mam kończyć nagrywać. Ile nagrywam już tak naprawdę. Eee, nie, że mnie czas goni, tak po prostu z ciekawości jestem człowiekiem. Patrz pan na komputerze mam tutaj, ja nie patrzę tam z tyłu. Nieważne. Chodzi o to, że ten A M P Pozwala nam wybrać jakiś efekt, jakiś preset, inaczej mówiąc. I możemy właśnie takie pedały sobie, bez skojarzeń, pedały te, no efekty po prostu sobie ustawiać różnego typu, właśnie na przykład teraz mam ustawiony clean, czyli czyste, czyli nic nie mamy podłączone i mogę sobie zagrać na przykład So close, no matter how far, couldn't be much more from the heart. Właśnie, i tutaj właśnie mamy też możliwość, nie? Albo, nie wiem, no to na pewno znacie, ale mamy też do wyboru właśnie różne pedały delay, czyli opóźniające. Nie mamy wszystkich do wyboru, nie możemy od razu wszystkich ustawić, bo to jest, możemy sobie zrobić set oczywiście z tego, set z tych efektów, czyli spowolnienie, distortion, over, overdrive, dobrze mówię? O Jezus Maria, zapomniałem. W Mustangu tutaj jedynce, jak mam piecyk, to mam już takie gotowe, typu właśnie Metal dwa tysiące i takie różne. I właśnie, no właśnie to jest brutal metal i tak dalej. A, a tutaj są różne właśnie takie ciekawsze, typu na przykład, że możemy wybrać load, załadować jakąś preset z istniejących muzy muzyczek, istniejące już yy, schematy i na przykład przypadło mi do gustu, jeśli chodzi o metal. O, Mysterium, no właśnie. Najbardziej chyba zbliżony do Metalliki mi się wydaje. Nie to razu akurat było takie moje. Oj. Oj nie, przepraszam was. Chrzanie teraz. Prze... Się aż nie powiem co. <laughs> Dziwny, czy nie? Jak puszczę, tak dziwny szum się robi. No właśnie, tu są do wyboru różne. Dajmy na to. No i to są różne takie... Yy, Z, z delayem, właśnie z opóźnieniem, z echem, z distortion, overdrive'em. Z ludziom, którzy grają na gitarze, będą znane te um, określenia. I właśnie ten tryb kariery, który pozwala nam, tutaj wróciłem do niego, on jest domyślny. W menu sobie możemy ustawić, zmienić na bas, możemy zagrać w jakąś gierkę. Yy, mamy kilka gier do wyboru. Kaczki, strzelam do kaczek, strzelam do kaczek. Yy, tutaj jest jak baseball, że mamy daną strunę, jak piłka leci do nas, mamy odbić ją, na przykład podciągając, ona pokazuje nam, że mamy podciągać tą, z tą strunę, nie? E, nie? Na piątym progu i tyle. Super, super slider to jest, że lecą taki Tetris, z tym, że przestawiamy klocki, na przykład patrzymy czerw-, czerwony klocek spada, czyli czerwona struna, czyli E, i przesuwamy tak. Po prostu przesuwamy na przykład z trzeciego progu przesuwamy, klikamy i przesuwamy, przejeżdżając, robiąc slajd, przejeżdżając tego po strunie. Bardzo fajnie, bo to strasznie buduje refleks. Powiem tak wam. Yy, I co tam jeszcze dalej mamy? Tu jakieś inne. Down of the core Chord dead. Nie, chord dead, no akord, no, chord, no. Ale chodzi o to, że nie, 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 nie mam odblokowanych wszystkich gier, więc wam nie pokażę. A co tu jeszcze mamy? Techniki. Mamy tu możliwość y, spróbowania różnych technik. Y, sustain, shifting, hammer on. Ham... Różne, różne są. Podwójne, że jak grać podwójne nuty, nie wiem, nie wiem, czy są barowe. Tak gram teraz tak, bo to po prostu jak mam gitarę tak <laughs> w ręku, czy zawieszoną, to po prostu czasem same ręce mi się układają. Tu mam wideo właśnie różne pokazane, blok tych, tych, rany, no proszę puśćmy. Eee, mamy pokazane, widzicie, tu mamy pokazane, jakie mamy grać, jakimi chwytami mamy grać na przykład. Bardzo fajne, ale cofnę się. Wiele tu jest opcji. Tuner, możemy sobie gitary nawet yy, nastroić na E, niskie D, E B, E B. <laughs> Nieważne. I chodzi o to, że mamy różne <laughs> mamy też możliwość kupienia na przykład sobie innych. Mamy multiplayer, mamy też Rocksmith Shop, ale z niego nie korzystam, bo trzeba płacić za piosenki i inne paki, co mi się nie uśmiecha i nie mam zamiaru tego robić. Po prostu, nie wiem, może kiedyś, może kiedyś. Nie lubię kupować przez Steam, już to mówiłem milion razy. Nie znoszę tego po prostu, bo może coś się schrzanić i nie mam gry w, w ręku, nie mogę zainstalować, nie mam w pudełku, nie mam możliwości zainstalowania i tak naprawdę jeszcze raz, jeśli coś się schrzani z yy, zakupem i nie wykryjmy tego zakupu. Nie zdążę nawet ściągnąć, żeby móc jeszcze raz zainstalować ewentualnie, czy ściągnąć. Dlatego też tego nienawidzę po prostu, nie znoszę yy, sklepów tego typu.
Internet, jeśli już internetowo mam kupować, to kupować normalnie przez y, inne sklepy, typu, że zamówię i przyjdzie do mnie paczka. Tylko tak. Nie lubię takich rzeczy jak Steam. Czy Origins do, z E A. Potrzebno gier E A. Dobra, yy, to już trochę się rozgadałem. Yy, to był urodzinowy odcinek. Dziękuję od razu za yy, yy, życzenia, które pewnie się pojawią pod filmikiem. Dziękuję też tym, co pamiętali. Jeśli będzie ktoś oglądał z tych znajomych yy, i tak dalej, to bardzo dziękuję za życzenia. Yy, no i cóż. Dziękuję za pamięć. Ja nie, pamięta, ja nie, pamię nie pamiętałem. <laughs> Nie no, dobra, żartuję. No i co mogę zrobić dalej? No. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmach, w następnych Zagrajmy. Dziękujemy, że z, z nami jesteście. Tak w ogóle. <laughs> No dobra, do zobaczyska.